Cześć, nazywamy się Sylwia i Piotrek i jeździmy od 2 lat w podwójnej obsadzie ciężarówki. No i dzisiaj pokażemy Wam, co tam ze sobą zabieramy w trasę. Będzie tu tak naprawdę wszystko poza gotowaniem i jedzeniem, bo to będzie w osobnym, właściwie już jest chyba, w osobnym filmiku. To tam możecie sobie podejrzeć, co tam zabieramy do gotowania i jedzenia. A tutaj wszystko inne.
Elektronika, jakieś wynalazki do...
Dobra. To po kolei, bo tych szpargałów jest od zarąbania i ciut ciut. Więc tak, po pierwsze, to co zabieramy, to oczywiście to co konieczne, czyli pieniądze i dokumenty, tak? Tego nigdy nie można zapomnieć. Karty kierowcy, prawa jazdy, dowody osobiste, jak ktoś jeździ na Anglię, czy nie wiem, Gibraltar, <laughs> no to potrzebuje, wiadomo, paszport jeszcze do tego. Co tam jeszcze, Piotrek? Delegację mówiłam? Delegacje na różne kraje, co dostajecie z firmy. No i pieniądze. My bierzemy i gotówkę, i kartę. Z gotówki na 3 tygodnie bierzemy 100 euro i resztę mamy na karcie, po prostu sobie przelewamy na bieżąco na konto walutowe, ale słońce daje. Dobra, Piotrek, pokazuj, co tam ze szpargałów.
A więc tak, pierw z elektroniki. To idą rozgałęziacze jakieś na gniazdka, dużo tego idzie, ładowarki. To jest akurat do kamerki.
Ładowarki, ogólnie przewody, wszystko co potrzebne, tak?
Do takiej kamerki, ale ona w nocy nagrywa tak jak...
Będziemy inną kupowali. To jest X-Blitz, ale nie polecamy.
O, taki rozgałęźnik jest fajny, to można wyłączać
Z przełącznikami. Ładowarki polecamy z Apple, no nie?
z Apple'a.
W iSpocie kupić, bo zarówno przewody, jak i te takie ładowarki pod USB są świetne i my jeździmy z nimi 2 lata i nic się z nimi nie stało, także super.
No i dalej rozgałęźnik,
Rozgałęźników mamy 3 albo 4 <laughs> ogólnie.
powerbank, o, dysk zewnętrzny do laptopa, no wiadomo laptopa, ale to nie będę pokazywał, bo każdy inny.
Powerbank bierzemy jak idziemy gdzieś w jakąś wycieczkę.
Nie wiem, jakieś okulary przeciwsłoneczne się zdadzą.
Okulary przeciwsłoneczne zawsze spoko, tym bardziej jak tak świeci słońce jak dzisiaj.
No i tu nie będę wam pokazywał, bo tu jest mnóstwo kabli, pendrive'y, nie pendrive'y, ładowarki.
To jest ten rozgałęźnik do tego komputera, ale ogólnie no takie pudełko rozmaitości, tak? Jeszcze scyzoryk tutaj jakiś coś.
Tutaj mamy GoPro całe i bajery do tego.
Tak, nie będziemy pokazywali kamer, bo tak, bierzemy jeszcze statyw, na którym w tym momencie jest ustawiona jedna kamera, bierzemy GoPro, bierzemy lustrzankę, no tego sprzętu ze sobą zabieramy sporo.
No tu również są dyski, telefon jakiś jeden zapasowy, mikrofon do tego, na Bluetooth do telefonu, jakieś rozgałęźniki, kleje i tym podobne. Jeszcze tutaj pokażę Ważne jest
Pudełko rozmaitości numer 2.
przetwornica, bardzo się przydaje.
Przetwornicę. Przetwornicę, tak, ale mamy taką gównianą, wiecie, że suszarki nie podłączycie ani nic takiego, jakiegoś miksera czy coś. Ona jest na 500 i... Cicho. I co ja chciałam takiego? My głównie korzystamy z niej do ładowania laptopa.
Bo nie chcemy ryzykować, żeby MacBooka podłączać pod jakieś tam zasilacze. Chwila.
Nasze psy.
Benio!
Okej, dalej mamy głośniczek na Bluetooth. Jak jesteśmy na weekendzie czy coś, to sobie muzyczkę odpalamy.
Muzyczkę można sobie puścić, tablecik zabieramy.
Tablecik to jest w ogóle kluczowa rzecz. My mamy jakiegoś najtańszego Samsunga, on jest w kolorze białym albo czarnym. I powiem Wam tak, my na tym mamy nawigację i jeszcze oglądamy filmy i seriale sobie ściągamy z Netflixa czy z Disney Plus. I to jest świetna sprawa. Wyjmujemy tableta z tego, mamy taki uchwyt, teraz go ze sobą nie mamy, bo został w ciężarówce. On jest przyklejony na stałe na szybę i tak ten tablet z nami jeździ jako nawigacja. Mamy, jak coś, bo od razu będziecie pewnie pytać, nawigację Sygic Truck, ale ona potrafi wyprowadzić na manowce, także ją trzeba, tak.
Jak każda, ale my jeździmy w trybie offline jak coś, czyli tego ruchu nam nie pokazuje i tym podobne.
Tak, pobrane mamy mapy.
Słuchawki do iPhone'a, jakieś te Bluetooth.
Tablecik, ważna rzecz. Słuchawki tak, mamy Bluetooth takie wkładane do uszne i mamy jeszcze takie.
O, takie słuchawki jak Sylwia ciska Kryminatorium, to ja już się nie chcę słuchać, to se włączam na słuchawkach.
Tak, ja sobie ściągam Kryminatorium i różne inne takie, wiecie, mordercze podcasty na telefon i słucham w trakcie jazdy, szczególnie w nocy, bo mnie to nie zamula.
Tu mamy router, bo mamy kartę na internet i do routera wtyczkę przerobiłem, żeby było na 12.
Ale nie z Playa.
Znaczy pod zapalniczkę, nie. W Polsce śmiga. Zobaczymy, czy ten router za granicą pójdzie. Mam nadzieję, że tak.
Bo pierwszy raz wzięliśmy, bo po prostu zmieniliśmy po raz chyba trzeci internet, że tak powiem. Wcześniej mieliśmy Voxi, później mieliśmy Vodafone Irlandia z kartą eSIM, a teraz mamy niemieckie O2. Zobaczymy, jak to będzie śmigać.
Zobaczymy. Co do rozgałęź...
Co dalej? O, jeszcze mamy taki odświeżacz, nawilżacz powietrza do ciężarówki. Super sprawa, słuchajcie, po tym skóra się nie łuszczy, nie wysusza. No jest świetny, czy przy klimatyzacji, czy w Webasto, tak naprawdę cały rok się sprawdza. Ja za niego dam chyba 25 zł na Allegro, naprawdę tak dupę ratuje, że masakra.
Można lepszy kupić. Gorszego chyba raczej nie kupicie.
Będzie ciężko. <laughs>
I do tego kupiłem takie olejki.
Olejki, tam wiecie, żeby...
Trawa cytrynowa, eukaliptus.
Ale tego trzeba mało, tam jedną, dwie kropelki, wiecie, na cały ten.
Żeby jakiś zapaszek też leciał przy okazji. Tu zakupiliśmy sobie tablicę.
Już teraz będziecie nas mogli rozpoznać.
Będziecie mogli rozpoznać. I do tego właśnie specjalnie kupiłem to na pstryki, żeby nie bawić się w odłączanie, tylko pstryk, pstryk i już nie świeci, nie?
Będzie na szybce. Tak. Teraz tak, z ubrań, no nie będziemy wam mówić, co bierzemy, no bo każdy, wiadomo, ubiera się inaczej, bierze różne rzeczy. U nas 95% ubrań to są dresy, <laughs> bo nam jest najwygodniej, najlepiej. No i tyle. I co ja chciałam takiego, jeszcze wcześniej jak jeździliśmy na 39 dni, to praliśmy ubrania w trasie, zabieraliśmy ze sobą płyn do prania i tam albo korzystaliśmy z automatycznych pralek i suszarek, albo na autohofach nam po prostu prali i oddawali te ciuchy, a
W najgorszym wypadku ręcznie w misce.
tak, a teraz już no jak na 3 tygodnie to spokojnie tych ciuchów da radę nabrać i nie ma z tym problemu. I jeszcze ważna rzecz z ciuchów. Polecam gacie bawełniane bezszwowe. Zmieniają życie w ciężarówce, naprawdę. Jak się siedzi dupą 21 godzin na fotelu, to jest zupełnie inny komfort.
Co do ubioru, warto zabrać buty robocze.
No buty robocze. Jak nie dostaniecie z firmy, to będziesz to sprzątał.
No,
I oprócz butów roboczych, jakichś butów do jazdy czy tam do chodzenia, to jeszcze polecamy klapki pod prysznic, wiadomo, żeby z niczym, z żadną niespodzianką do domu nie przyjechać z powrotem.
wiadomo. Z takich technicznych rzeczy tu cała reklamówka pasów, takich gumek, nie gumek.
Nie widać. Pasy, gumki, to wszystko do mocowania różnych rzeczy.
No taka torba, o, właśnie się rozrywa. Duct tape, bardzo przydatny.
Duct tape, trytytki i co jeszcze? I te opaski zaciskowe, masz je tutaj?
Nie, nie, są.
O!
Trytytki.
I te opaski. To według nas jest sprzęt podstawowy do jakichkolwiek napraw. Już nieraz mieliśmy jakąś akcję. Teraz jak wracaliśmy, to nam się przewód od powietrza wywalił od konia i tak naprawdę przejechaliśmy prawie 2000 kilometrów aż do samej bazy i był przymocowany na duct tape'a, trytytki i właśnie te opaski ściągające. I dało radę.
Taśma taka malarska jest dobra, jak chcecie się coś sobie obkleić, przykleić, bo ona nie zostawi kleju, nie?
Śladów.
Tu ma takie kurde do mycia, ściągaczka, wężyk, jak nie będą chcieli nam wody dać na autohofie czy gdzieś, to lecimy i kradniemy z kranu normalnie.
Wycieraczkę.
Szczotka, wiadomo, wkrętak jakiś,
Nie, słuchajcie, ten wężyk to my zaczęliśmy brać jakieś właśnie pół roku temu, gdzie wylądowaliśmy na weekend gdzieś w Holandii, gdzie nie było prysznica, nie było jak wody nabrać. No i wtedy się nauczyliśmy brać ze sobą ten wężyk, po prostu idziemy do kibla, płacimy za ten kibel. No i spuszczamy wtedy sobie w butelkę jakąś czy w bańkę wodę z kranu normalnie, z umywalki. Latarka.
latarka zawsze się przydaje. Tu z takich rzeczy jeszcze możesz się przesunąć?
Oczywiście, ale ja mam jeszcze jedną sprawę co do ubrań i takich kosmetycznych rzeczy.
Po pierwsze, mam torbę z 4F, 4F i ja ją strasznie polecam. Jeździ ze mną z 1,5 roku i nic się z tą torbą nie dzieje. Razu jednego przewieźliśmy w niej 40 litrów wina i też się nie zerwała. <laughs> Także...
Nie, 36.
A 36, sorry, o 4 się jebnęłam. Tą torbę używamy do chodzenia pod prysznic, tak naprawdę wszystkie ciuchy, wiecie, bierzemy, szpargały i tak dalej. I teraz tak, kosmetyki to wiadomo, kto tam co używa, tak samo jak z ubraniami, to niech sobie weźmie, ale ja polecam gorąco taką, jak to się nazywa, kosmetyczka, no nie?
Tak.
Taką kosmetyczkę ja ją kupiłam za 2 dychy w Rossmannie, to jest niby jakaś skórka czy coś. I to jest po prostu, zmieniła moje życie. Ja tylko idę sobie, wiecie, jak idę tylko zęby umyć, czy tam, nie wiem, do toalety na chwilę, to biorę sobie tą kosmetyczkę. Tu mam wszystko, wszystko mi się mieści. Wszystkie, totalnie wszystkie kosmetyki, pasty do zębów, pasta do zębów, szczoteczka, mydło, szampon do włosów, no wszystko, po prostu szczotka, wszystko, wszystko, wszystko jest w tym. Z rzeczy takich, żeby się uleczyć, że tak powiem, w trasie, to mamy taką standardową samochodową apteczkę, plus tutaj jest nasza dodatkowa apteczka ze wszystkimi lekami, które mogą być przydatne. Nie była nam na szczęście potrzebna zbyt wiele razy, bo tam wiecie, jak ewentualnie gardło boli czy coś, jakieś do ssania rzeczy, jakieś paracetamole, witaminy C, D i E, F, G. <laughs> Ogólnie wszystko, co w domu macie w apteczce takiej podręcznej, no to warto po prostu też ze sobą zabrać, tak? Ja jeszcze tutaj dodatkowo polecam dziewczynom sobie zabierać furaginę, bo jak was dopadnie zapalenie pęcherza w trasie, a mnie dopadło i nie miałam furaginy, to myślałam, że sczeznę, zdechnę po prostu, to w Paryżu było. Piotrek leciał w Paryżu do apteki i nie sprzedali mu furaginy. Musiałam jakoś dotrzymać do Polski, ściągali nas wtedy, bo okazało się w ogóle to grubsza sprawa, miałam kamienie nerkowe. Ale w każdym razie polecam, jeżeli wiecie, że może was coś takiego złapać, to sobie zabrać te leki. A jak nie, to jest przychodnia online D-Medic i oni wystawiają recepty transgraniczne. Można zadzwonić, oni wam wystawią receptę transgraniczną, podjechać sobie do apteki i wtedy jakiś lek na receptę po prostu kupić. Warto wiedzieć. I ostatnia rzecz to taka moja ostatnia kosmetyczka, którą w sumie nie wiem, po co zabieram, bo nigdy z niej nie korzystam. Ale tam są, wiecie, jakieś malowidła, jakieś szpargały. Nie malowałam się chyba od roku, więc nie wiem, po co ją zabieram. <laughs> Ale tu też mamy dodatkowe te maszynki do golenia, jakieś takie, wiecie, kosmetyczne rzeczy, spinki do włosów, gumki.
Czego tu jeszcze nie ma? Nie ma rzeczy takiej kosmetyki, tak jak papiery, chusteczki, coś. No to wiadomo, maszynkę do golenia, kto się goli, to się goli, kto nie, to nie.
I rzeczy okresowe dla dziewczyn. Ja o okresie nagram osobny filmik, bo wątpię, że faceci chcą słuchać o okresie w trasie.
No raczej, że nie.
Będzie osobny filmik.
Dobra, mogę lecieć dalej?
Tak.
Dalej, jakby nie było prysznica i by było gorąco i nie chcielibyśmy z niego skorzystać. Kurde.
Taki prysznic. Widać, nie widać?
No z daleko jest wstawiony.
O! Taki prysznic. Trochę badziewny. Na początku rzuciliśmy go w kąt, ale musiałem...
Zmienić słuchawkę? Coś nie.
Nie, musiałem go zasilikonować, uszczelnić. I teraz działa, bo on jest na akumulator, nie?
Lepiej działa. Ale powiem szczerze, że ja i tak wolę wtedy wziąć dużą miskę i do tego małą miseczkę i się polewać wodą. Dla mnie to jest szybciej i tak naprawdę lepiej się myje. I jak już pokazujesz to, to pokaż namiocik nasz od razu. No bo jeżeli właśnie trafimy na jakąś stację gdzieś, gdzie musimy zostać na dłużej niż 9 godzin, a nie ma prysznica,
Ale odsuń się trochę, bo
no to właśnie bierzemy sobie i wyjmujemy ten zestawik. I tu mamy taki namiocik prysznicowy.
on nie jest za wysoki.
Ja mam 1,80 m.
Ja na przykład mogę oglądać.
Piotrek ma, daj powiedzieć, Piotrek ma 1,96 m, ja mam 1,83 m. No ale daje radę, tak? I tak człowiek się przecież, byś kamerę strącił.
No wiem właśnie.
I człowiek się ten, przestań rzucać rzeczami. No nie myjecie się zazwyczaj, wiecie, tak stojąc, tylko można po prostu przykucnąć, czy tak się zgarbić. I według mnie jest bardzo wygodnie. Dobra, następne.
Da radę w każdym bądź razie.
Jak my dajemy radę, to ktoś niższy to już w ogóle. Teraz rzeczy na upały. Na upały bierzemy takie dwa wentylatorki.
Znaczy nie.
Wcześniej mieliśmy niebieskie, teraz mamy czarny i zielony. Kupiliśmy teraz na Allegro, wcześniej w jakimś sklepie truckerskim i tamte działały nam ponad rok, z półtora roku.
Znaczy tamte były po 5 dych jakoś i one działają w dalszym ciągu, ale klamerki się połamały, no i już takie luzy tam są, że napierdziela tak głośno ten wiatrak, że gorzej niż chłodnia obok, nie?
Tylko połamaliśmy je. No, dlatego kupiliśmy nowe. To są te same, mam wrażenie, tylko inne kolory. Nie wiem, tam 40 chyba 5 zł na Allegro płaciłam za jeden. I to dupę ratuje bardzo, szczególnie nocą, jak jest gorąco, no to wtedy po prostu one taki obrót powietrza dają, że na spokojnie idzie spać nawet przy tych 30 stopniach. No za dnia to wiadomo, że jak macie 42 stopnie na zewnątrz, to w kabinie to jest x stopni i nic na to nie pomoże tak naprawdę poza klimą i odpalonym autem.
Dobra. Dalej ściereczki.
A na upał jeszcze te siatki.
Co na upo? A.
No jak jest gorąco, wiadomo, wszelkie robactwo się gromadzi.
Wymyśliłem.
I Piotrek kupił takie siatki w Obi czy innej Castoramie.
Zwykła siatka na okno, tylko poprosiłem, żeby mamusia zrobiła nam taką koszulkę, o.
Znaczy w sensie zszyła, moja mama jest technikiem odzieżowym.
I my wtedy zakładamy na okno, u dołu jakieś obciążenia, żeby nie na jakieś rzepy i tym podobne, bo to jest
Cały czas się odczepiało nam po prostu.
tak.
No i teraz jak mama nam to zszyła, to po prostu będzie się zakładało i tyle. I spokój z komarami i muchami. Następne, Piotrek, bujaj się, bujaj, bujaj, bujaj.
Szmatki do mycia.
Wyczepałeś z nich coś.
Odkurzaczek bierzemy. Raz nam się spolił.
Ale mamy, spalił nam się taki za dwie dychy, ten jest droższy, zobaczymy, jak działa to.
Znaczy ten też podłączyliśmy. Wtyczka była jednorazowa i wtyczka poszła. I wymieniliśmy wtyczkę i już działa. Zobaczymy, jak długo.
Jak będzie się sprawdzał, to dam znać na Instagramie, to tam podlećcie, jakbyście chcieli wiedzieć, bo dzisiaj wyjeżdżamy w trasę.
Z takich rzeczy jeszcze kamizelki odblaskowe, rękawice,
No kamizelki to wiadomiks. Rękawice. Nie pokazujemy kasku i na okularów, bo my w kurierce pracujemy, także nam to niepotrzebne.
worki takie duże. One są na śmieci, ale my używamy, bo my zabieramy w trasę.
Na śmieci. No i od razu bańka. Zabieramy ze sobą teraz jedną bańkę, wcześniej braliśmy dwie.
Sylwuś,
Co?
te worki zawijamy te, jakby padało, leżaki, nie?
Leżaki, bo leżaki jeżdżą z tyłu na koniu za nami, bo nie mamy paleciary.
I na to worki bierzemy, jakby padało, nie? Bańka, zazwyczaj tą bierzemy, ale nie wiem, czy nie wezmę jeszcze innej, takiej większej. Ale zobaczymy, bo nie mamy gdzie tego montować zbytnio wszystkiego.
No jak widzicie, tego jest tyle, że niedługo będą musieli nam dodatkową przyczepę <laughs> zamontować.
Kolejna rzecz, rogal dla Sylwii.
Rogal to jest świetna sprawa, kark mnie już nie boli, jak na fotelu pasażera jestem.
Nie boli jej. <laughs> Oj, w ogóle nie boli, a tak się śpi na nim. Mata jakaś tam z kolcami.
Akupresyjna.
Jak dużo się jeździ, czasami plecy bolą. Ja na tym się kładę raz 15 minut, na drugi dzień nowo urodzony.
A jeszcze jedno, Piotrek się śmieje, że do spania na fotelu jest zarąbista ta poduszka, można tak naprawdę w każdą stronę.
O, jeszcze w trasę nie pojechała, a już o spaniu myśli. Dalej, karimata. Do ćwiczeń albo na plażę.
Do ćwiczeń, ale my nie ćwiczymy jak coś.
Co do ćwiczeń, ja zabieram te gumy takie oporowe.
Bo mamy to w planach od 2 lat.
Ja jestem jak Gesslerowa, rzucam wszystkim.
No będziesz sprzątał.
Dobra, dalej.
Leżaczki pokazałeś? Stolik.
Stoliczek własnej roboty.
Ale wiecie, jak nie jesteście tak psychicznie jak Piotrek, żeby robić taki stolik, który jest ciężki i mało wygodny samemu, to na Allegro po stówce macie takie rozkładane turystyczne, no nie?
Oklejony. A ja to zrobiłem 5, 10, 20, 25 zł.
Plastikowe.
Jest stabilny. Dobra, dalej z czym lecimy?
Nie wiem.
Dalej co zostało? <laughs> Dobra, dalej zostało nam chyba jedynie... Sorry.
Tam będzie cięcie jak coś.
Zabieramy, przesuń się. Zabieramy w trasę jeszcze rowerek.
Musiałeś ten brzydszy wziąć?
Tamten też jest brzydki.
Ale ładniejszy niż ten.
W sumie dwa rowerki zabieramy, składaki, ale i takich nie składamy.
Wigry, wigry, wigry. Nie widziałeś nigdy? <laughs> Siodełka wymontowywane, chowamy je w schowkach, a rowery za kabiną. Brum, brum.
Ale jeszcze nie umiemy ich montować, dlatego on był malowany, jest poobijany jak 150.
Jest poobijany, naczepa go obiła. No, ale świetna sprawa, słuchajcie, czy do sklepu podjechać, czy co. Ja jeszcze na swój mam koszyczek taki montowany, także podjeżdżamy do sklepu, robimy zakupy, wieziemy je sobie.
O, tu jest koszyczek, tu oponę biorę na zaś,
I tu adres siodełka. Drzazgam.
siodełka. I jeszcze tym razem biorę gąbki, żeby jakoś lepiej przygotować rower do podróży.
Tam to nic dla nasze.
To nie, to śmieci.
Dobra, w takim razie słuchajcie, to wszystko, jeżeli chodzi o gotowanie i jedzenie, tak jak mówiłam, jest w osobnym filmiku. I tak wiemy, że niedługo będziemy potrzebowali kupić dostawczaka na dojazdy do pracy. <laughs> Ale te rzeczy są nam tak naprawdę w większości nieodzowne, ułatwiają nam życie w trasie, jest nam z tym dobrze, wygodnie i w ogóle.
A, duperele do roweru.
Dopiero te zapięcia na przykład, jak gdzieś jedziemy, no nie?
Dętki, kleje.
Tak. No przede wszystkim zapięcia, bo jak stawiamy pod sklepem, no to wiadomo, zapinamy, a tak w ogóle to polecamy takie wigry, bo będziecie szał robić na drogach europejskich, <laughs> wszyscy się gapią, <laughs> wszyscy się patrzą, nie dowierzają, że to jeszcze jeździ.
Ta.
<laughs> A jeździ to bardzo dobrze i 15 km to tak na lajcie, no nie, się wytrzymuje.
No ogólnie już zrobiliśmy 50 km, wytrzymały. Także chyba się nie połamią, bo mamy nadzieję schudnąć.
No.
Dobra, nie przedłużając, dziękujemy.
Tak, dziękujemy za oglądanie, zapraszamy na inne filmiki, teraz będzie więcej vlogów i będziemy dawać znać, jak tam te rzeczy nam się przydają, tak jak odkurzacz, to jak się sprawdza. Wszystko? Wszystko?
No zapraszamy jeszcze tam gdzieś indziej, na nasze kanały.
Wpadajcie tam gdzie indziej, wszędzie ta sama nazwa, co nie, piechnie, nie wiem, tam chyba w lustrzanym odbiciu będzie, ale mniejsza z tym.
Wszędzie, gdzie chcecie.
Wszystkie te kanały, co tutaj są, to wypisane to mamy, także wbijajcie.
See you later, ziom.
Pa!